Satelity i teleskopy przekazujące informacje zakodowane dzięki zdumiewającym prawom fizyki. Tak najprościej można opisać działanie kwantowej komunikacji. W tym programie pokażemy, na czym polega ta niezwykła technologia. Zapraszamy na Astronarium.
Komunikacja kwantowa brzmi jak coś prosto z fantastyki naukowej, ale to nie fikcja. Ta zdumiewająca technologia już teraz jest wcielana w życie. Tylko na czym to tak naprawdę polega? U jej podstaw leży zjawisko, które jeden z ojców mechaniki kwantowej, Erwin Schrödinger, określił mianem splątania. Wyobraźmy sobie, że te monety to para splątanych cząstek, na przykład fotonów. Każda z nich może przyjąć jedną z dwóch wartości, w naszym przypadku orzeł lub reszka. Zamknijmy je teraz w osobnych pojemnikach i wyobraźmy sobie, że rozsyłamy je w dwa różne miejsca. Zgodnie z zasadami mechaniki kwantowej, dopóki nie otworzę mojego pojemnika, na monecie, która jest w środku, może być zarówno orzeł, jak i reszka. Podobnie jak słynny kot Schrödingera, który jest zarazem żywy i martwy. Stan określi się dopiero w momencie pomiaru, czyli w chwili, kiedy zajrzymy do środka. Jak działa jednak samo splątanie kwantowe? Otóż, jeśli zobaczę, że na mojej monecie jest orzeł, to na drugiej na pewno będzie reszka. I na odwrót. Splątanie kwantowe sprawi, że ich stany będą ze sobą związane aż do chwili pomiaru i to nawet jeśli będzie je dzieliła ogromna odległość. Pomiar jednej natychmiast zdeterminuje stan drugiej. Zdaję sobie sprawę, że choć to ogromne uproszczenie, to wszystko i tak brzmi jak jakaś kompletna abstrakcja. Rzecz w tym, że splątanie kwantowe to nie tylko teoria. Takie pary splątanych fotonów naprawdę uzyskuje się w laboratoriach i udaje się odczytać nawet na duże odległości. Okazuje się zaś, że to zjawisko może mieć także wiele ciekawych zastosowań. Jakich?
O to zapytamy naukowców, którzy komunikacją kwantową zajmują się w praktyce.
Temat komunikacji kwantowej stał się szczególnie głośny, kiedy na orbitę trafił pierwszy satelita demonstrujący działanie tej technologii. Eksperymentalny przyrząd skonstruowali Chińczycy, wzbudzając zainteresowanie całego świata. Zaczęto mówić o przełomowym, całkowicie bezpiecznym sposobie wymiany informacji. Jak się okazuje, pracę nad wdrożeniem tej technologii rozpoczęto także w Polsce. Z pytaniami na temat kwantowej komunikacji zjawiamy się na Toruńskim Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Doktor Piotr Kolenderski jest jednym z naukowców zaangażowanych w projekt Narodowego Centrum Satelitarnej Komunikacji Kwantowej. To polska próba wykorzystania mechaniki kwantowej przy wymianie informacji. W toruńskim laboratorium powstaje aparatura do tak zwanej kwantowej kryptografii. Jak mówi doktor Kolenderski, zasady mechaniki kwantowej mogą bowiem stanowić najskuteczniejsze zabezpieczenie przed podsłuchem.
Na czym tak właściwie ma polegać komunikacja kwantowa?
Załóżmy, że chcemy w sposób absolutnie bezpieczny przesłać informację. Ja chcę przesłać ją do Pana. To, co możemy zrobić bez żadnej mechaniki kwantowej, to jest spotkać się i wygenerować losowy ciąg zer jedynek, który jest znany tylko Panu i tylko mi. Mamy dwa dyski, na których są dwie kopie tego, tego klucza i nikomu nie ujawniamy. Potem przy pomocy tego klucza możemy szyfrować w sposób absolutnie bezpieczny nasze informacje, ponieważ jeśli ktoś nie zna tego klucza, który znamy tylko my, nie jest w stanie poznać tej informacji. No i teraz mechanika kwantowa nam przychodzi z pomocą, jeśli, jeśli chodzi o sposoby wysyłania, czyli wymiany klucza kryptograficznego, bo tutaj nie musimy się spotykać. Wystarczy, że um, jesteśmy albo w zasięgu wzroku, albo mamy między sobą położony światłowód, albo mamy do dyspozycji satelitę, który okrąża naszą Ziemię dosyć, dosyć często. Dlaczego to jest bezpieczne? Jest to bezpieczne dlatego, że mechanika kwantowa ma, nam mówi, że nie jesteśmy w stanie zmierzyć nośnika danych, czyli takiego pojedynczego fotonu, nie pozostawiając żadnego śladu po sobie. Mamy tak zwaną zasadę o nieklonowaniu. To jest bardzo fundamentalne i jedno z najważniejszych twierdzeń w mechanice kwantowej, które mówi nam, że jeśli nie znamy stanu jakiejś cząstki, to nie jesteśmy w stanie jej powielić.
Czyli jeżeli mielibyśmy to przenieść na język tej słynnej metafory z kotem Schrödingera, który zamknięty w pudełku jest zarazem żywy i martwy, to można powiedzieć, że jeżeli dostaniemy takie pudełko z kotem, nie otwierając go, nie jesteśmy w stanie go zduplikować, czyli stworzyć drugiego takiego samego pudełka z takim samym kotem w takim samym stanie.
Um, prawie dokładnie, tak, z tym, że tutaj Jeśli przed otwarciem pudełka wiemy, że ten kod jest w połowie żywy, w połowie martwy, to wtedy jesteśmy w stanie go zre- zreplikować, ale jeśli nie wiemy, jak mocno żywy albo jak bardzo martwy on jest, to wtedy nie jesteśmy w stanie zreplikować takich pudełek z tym kodem.
A jaka ma być w tym wszystkim rola splątania kwantowego? Jak ono ma wpływać na bezpieczeństwo tej kwantowej wymiany kluczy?
Splątanie kwantowe ma zasadniczo dwie, dwie role do spełnienia. To jest naturalna losowość, która, którą nam oferuje, a drugie to jest um, sposób na to, żeby zorientować się, czy ktoś podsłuchiwał. Działa to w ten sposób, że jeśli um, mamy takie źródło, które nam generuje dwa fotony. Jeden foton załóżmy, że wysyłamy do pana, drugi, drugi do mnie. Wówczas po etapie pomiaru jesteśmy w stanie powiedzieć, czy to źródło generowało nam splątanie, czy nie. I teraz jest taki parametr, który nam tą właśnie wielkość definiuje. Jest to tak zwany parametr Bella. I teraz, jeśli to źródło generuje nam splątanie, to ten parametr Bella jest dosyć wysoki. Jeśli to źródło nam nie generuje splątania, to ten parametr jest niski. Ale teraz trzeba zauważyć, że jeśli, nawet jeśli to źródło działa perfekcyjnie, a ktoś po drodze podsłuchuje, to wtedy te, na podstawie tego parametru jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ktoś nas podsłuchiwał, czy nie.
Tak, bo to splątanie kwantowe to jest zjawisko, które no, istnieje między takimi fotonami do momentu, kiedy zmierzymy ich.
Do momentu pomiaru. Jeśli zakończymy transmisję, zakończymy wymianę tych splątanych fotonów między nami, zmierzyliśmy już je wszystkie, możemy część naszego klucza poświęcić na to, żeby wykryć, czy ktoś nas podsłuchiwał, czy nie. I na podstawie tego, tej części klucza my możemy wyznaczyć ten parametr Bella do tego, żeby powiedzieć, czy ktoś nas podsłuchiwał, czy nie.
Co ciekawe, tworzenie takich kwantowych kluczy już teraz jest możliwe. Właśnie takie będzie zadanie urządzenia, które konstruują naukowcy z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Problemem okazuje się jednak przesyłanie tworzących klucz fotonów na większe odległości.
Komunikacja kwantowa, czy kwantowa wymiana klucza kryptograficznego to jest jedna z tych rzeczy, która została skomercjalizowana jako jedna z pierwszych. Tutaj mówimy o, o takich urządzeniach, które można już de facto kupić o, od kilku lat i polega to na tym, że mamy jedną skrzynkę w jednej instytucji, drugą skrzynkę w drugiej instytucji i te skrzynki są połączone światłowodem. Niestety obecnie istniejące światłowody mają pewne ograniczenia, jeśli chodzi o transmisję i szereg innych parametrów, które wpływają na maksymalny zasięg tej naszej komunikacji kwantowej. Obecnie rekordem takim laboratoryjnym to jest czterysta kilometrów w światłowodzie, a takim realistycznym, realistyczną odległością to jest około pięćdziesiąt kilometrów. W związku z tym są inne sposoby na to, żeby zwiększyć zasięg komunikacji kwantowej, zasięg Kwantowej wymiany klucza kryptograficznego. Jednym z takich pomysłów jest użycie stacji naziemnej i satelity do wymiany takiego klucza kryptograficznego. Możemy sobie wyobrazić, że mamy na stacji naziemnej teleskop, do którego jest podłączony światłowód, na, które, na, na którego drugim końcu jest takie źródło, które generuje dokładnie jeden foton na raz. No i ten jeden foton może nam, można przy pomocy tego teleskopu wysłać do satelity. Ten satelita musi być zdolny do tego, żeby odbierać te fotony i je rejestrować. No i teraz ten satelita może przylecieć na następną stację naziemną. I ten protokół możemy powtórzyć. Możemy wymienić klucz kryptograficzny między drugą stacją naziemną a satelitą. I teraz jeśli satelicie zaufamy, to łącząc te dwa klucze kryptograficzne, możemy mieć klucz kryptograficzny między stacją naziemną numer jeden i stacją naziemną numer dwa, które mogą być na dwóch antypodach.
Narodowe Centrum Satelitarnej Komunikacji Kwantowej ma być testem właśnie takiej technologii. Urządzenie opracowane w Toruniu będzie generować kwantowy klucz, przesłany następnie do kanadyjskiego satelity, który zostanie umieszczony na orbicie. Aby było to możliwe, potrzebny jest jeszcze teleskop do wysyłania i odbierania fotonów wymienianych między satelitą a urządzeniem na powierzchni. Za jego przygotowanie odpowiada profesor Maciej Konacki z Centrum Astronomicznego imienia Mikołaja Kopernika Polskiej Akademii Nauk. Instrument będzie wzorowany na robotycznych teleskopach projektu Solaris i znajdzie zastosowanie nie tylko w komunikacji kwantowej.
Oprócz tego, że teleskop będzie elementem tego nowego przedsięwzięcia, to jest to w nomenklaturze projektu Solaris teleskop Solaris pięć, pierwszy z naszej sieci na półkuli północnej. Tym razem jednak różnica jest znacząca, bo teleskop będzie posiadał już duże lustro główne, jeden metr w stosunku do półmetrowych poprzednio. Ponadto teleskop będzie pierwszym w sieci instrumentem szerokokątnym. Teleskopy w komunikacji optycznej z satelitami są niezbędne, żeby odbierać i wysyłać informacje do, do satelitów. Natomiast sam teleskop w sobie jest jednym z filarów sposobów obserwowania satelitów i śmieci kosmicznych. W tym wypadku są to obserwacje optyczne, pozwalające na przykład wykrywać bardzo małe śmieci kosmiczne.
Projekt Narodowego Centrum Satelitarnej Komunikacji Kwantowej powstaje dzięki wsparciu Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Jak mówią przedstawiciele resortu, to ważna inwestycja w niezwykle szybko rozwijającą się dziedzinę.
Decyzją Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach wsparcia aparatury naukowo-badawczej w Polsce było przekazanie prawie dziesięciu milionów złotych na budowę Narodowego Centrum Satelitarnej Komunikacji Kwantowej. Tego typu inicjatywy otrzymują wsparcie nie tylko w Polsce, ale również na świecie i w Europie, ponieważ eksploracja kosmosu staje się coraz bardziej popularna. Pozwala ona nie tylko zgłębiać tajemnice wszechświata, ale również dzięki obecności satelitów w kosmosie możemy badać sytuację na Ziemi.
Komunikacja kwantowa to nie tylko czysto naukowe wyzwanie. Gwałtowny rozwój tej niezwykłej technologii stwarza także szansę dla przemysłu kosmicznego. Firma Syderal Polska bierze udział w innym niezwykłym projekcie z tej dziedziny. Powstaje tu kontroler do generatora splątania kwantowego. Pod tą intrygującą nazwą kryje się aparatura, jaka może trafić na pokład przyszłych satelitów do kwantowej komunikacji. Polskie urządzenie będzie się składać z silników krokowych służących do sterowania i kalibracji przyrządów wysyłających splątane pary fotonów z orbity.
Źródło splątania kwantowego jest tak naprawdę kluczowym elementem dla satelitarnej dystrybucji klucza kwantowego. Ta satelitarna dystrybucja klucza kwantowego polega na rozsyłaniu splątanych par fotonów przez satelitę krążącego po niskiej orbicie okołoziemskiej, choć niektóre projekty zakładają też orbitę geostacjonarną. Taki sygnał splątanych fotonów jest następnie odbierany przez stacje naziemne, optyczne stacje naziemne i tak uzyskany klucz kwantowy może być następnie wykorzystany do zaszyfrowania informacji przesyłanych już drogą klasyczną. Głównym jakby zadaniem tego elektronicznego kontrolera będzie sterowanie pozycjami na przykład zwierciadeł w źródle splątania kwantowego. Będzie to dokonywane za pomocą silnika krokowego. Taki mały silnik krokowy będzie mógł obrócić o jakiś niewielki kąt dane zwierciadło, co zmieni ścieżkę optyczną tego sygnału. Możliwość zliczania fotonów pozwoli nam na wyznaczenie jakości sygnału tych splątanych fotonów. W momencie, kiedy jakość takiego sygnału spadnie poniżej określonej wartości, nasz system będzie w stanie automatycznie włączyć algorytmy strojące, które zostaną opracowane przez naukowców z Uniwersytetu Gdańskiego i polepszyć jakość tego sygnału. Dzięki temu w jednostce czasu będzie możliwość wygenerowania dłuższego klucza kwantowego wymaganego do przesłania danej ilości informacji. Dzięki temu projektowi, który nastawiony jest również na komercjalizację, widzimy bardzo dużą szansę na zaangażowanie naszej firmy w projekty Europejskiej Agencji Kosmicznej. Takim dużym projektem, który obecnie jest w fazie opracowywania, jest misja SAGA, która będzie demonstracją właśnie rozsyłania klucza kwantowego, akurat w tym wypadku z orbity geostacjonarnej.
Obecnie istnieją duże obawy przed tym, że rozwój komputerów kwantowych za kilka, kilkanaście lat pozwoli na złamanie obecnie używanych algorytmów szyfrujących. Używając właśnie klucza kwantowego i komunikacji kwantowej, zdecydowanie zmniejszamy albo nawet eliminujemy ryzyko podsłuchania tej komunikacji w przyszłości. Obecnie mówi się o tym, że w Stanach Zjednoczonych istnieją wielkie centra danych, gdzie informacje zaszyfrowane obecnymi algorytmami są przechowywane na dyskach, czekając na to, aż za kilkanaście lat będą mogły być rozszyfrowane komputerami kwantowymi o znacznie większej mocy niż te dostępne obecnie na świecie.
Kontroler do generatora splątania kwantowego powstaje przy współpracy naukowców z U M K oraz Uniwersytetu Gdańskiego. Doktor habilitowany Marcin Pawłowski przygotowuje komputerowe algorytmy dla polskiego urządzenia. Jak przekonuje, choć to wciąż eksperymentalna technologia, już wkrótce może się stać powszechna.
Jaka ma być rola algorytmów, które przygotowujecie do tego projektu związanego z komunikacją kwantową?
No te algorytmy mają e, posłużyć do napisania programu, który będzie potem sterował e, całym tym urządzeniem. E, Chodzi o to, że urządzenie głównie pod wpływem promieniowania, ale też jakichś wstrząsów i zmian temperatury pewnie się rozstroi i nie ma sensu stroić go z powrotem z ziemi, bo to zajmie dużo czasu i będzie bardzo niepraktyczne. Ono powinno samo wykryć, że coś jest z nim nie tak i się następnie dostroić. I my mamy dwa pomysły na takie algorytmy. Jeden to chcemy po prostu użyć naszego zdrowego rozsądku, żeby pomyśleć, ok, co w takiej sytuacji ktoś powinien zrobić, a drugi użyć sieci neuronowych, żeby one same się nauczyły, jak to stroić. Także to dodatkowo daje nam trochę przyjemności, ponieważ mamy splątanie kwantowe z sieciami neuronowymi w kosmosie.
Kiedy mówi się o kwantowej komunikacji, to to jest taka perspektywa, która budzi bardzo duże emocje. Czy słusznie? Jakie mogą być w ogóle zastosowania dla takiej technologii?
Przede wszystkim bezpieczeństwo. Jak rozmawiam z klasycznymi kryptografami, my często nie możemy się za bardzo dogadać, dlatego że kryptografia kwantowa rozwiązuje problemy, o których oni nawet nie myślą, bo myślą, że są niemożliwe do rozwiązania. Także na przykład można być bezpiecznym, używając urządzeń dostarczonych przez ludzi, którym nie ufamy.
Na przykład?
Na przykład niedawno były problemy z koncernami chińskimi i tym, że umieszczają tylne drzwi do, w swoich urządzeniach. Gdyby to było urządzenie kwantowe, używające naszych protokołów, nie byłoby problemu. Możemy użyć od dowolnego producenta i, i to będzie działało. Jest to coś niewyobrażalnego w klasycznej teorii informacji, a w kwantowej działa.
Inne to jest jeszcze takie zabezpieczenie, że natychmiast jesteśmy w stanie wykryć jakikolwiek podsłuch. Nie ma podsłuchu, który w kryptografii kwantowej byłby niemożliwy do wykrycia, więc to są takie główne zastosowania, a takie drobniejsze to to, że można zużyć mniej energii do komunikacji, czy szybciej rozwiązywać jakieś problemy w obliczeniach rozproszonych, ale to nie są aż tak istotne rzeczy.
Gdzie w takim razie taka kwantowa komunikacja mogłaby w praktyce znaleźć zastosowanie? Kto mógłby przekazywać informacje, wykorzystując właśnie taką technologię?
Wszędzie i każdy. Każdy z nas używa szyfrowania w komórce, w e-mailach, w codziennej komunikacji. To wszystko jest szyfrowane. I teraz technologie kwantowe powodują duże niebezpieczeństwo, bo komputery kwantowe mogą bez problemu, jak już powstaną, złamać wszystkie obecnie używane szyfry. I wtedy każda nasza rozmowa, która teraz jest nagrywana, może potem zostać odcyfrowana w przyszłości i nie będzie absolutnie żadnych sekretów. Natomiast jeżeli użyje się kryptografii kwantowej, będzie to niemożliwe, więc będzie to ważne dla każdego użytkownika. Myślę, że w przyszłości nasze telefony komórkowe będą używały przynajmniej częściowo jakichś kwantowych technologii dla zabezpieczenia naszych rozmów.
Mówiliśmy o tym, że to nie tylko komunikacja, która może być bezpieczniejsza, ale także taka, która no, będzie wymagała po prostu mniej energii.
Mhm.
Czy w jaki sposób to może znaleźć zastosowanie w nauce i pomóc nam w badaniach kosmosu?
No, akurat w kosmosie to będzie najbardziej istotne, ponieważ sondy, szczególnie te, które są daleko, mają bardzo, bardzo małe zapasy energii. I, i teraz ilość danych, które nam wysyłają, są ograniczona właśnie tym, ile informacji można wysłać przy określonej mocy. Zwiększając ilość informacji przy określonej mocy, znacznie zwiększa ilość danych, które możemy od takiej sondy dostać.
Jakie jeszcze mogą być zastosowania dla kwantowej komunikacji? Być może dziś wciąż nie zdajemy sobie z tego sprawy. Pewne jest to, że dzięki połączonym siłom fizyków, astronomów i inżynierów świat kwantowych zjawisk wkracza do naszej rzeczywistości i może ją na zawsze odmienić.
Rozwój komunikacji kwantowej to doskonały przykład na to, jak teorie naukowe, które wydawały się czystą abstrakcją, pozwalają na tworzenie niezwykłych technologii, takich, o których do niedawna w ogóle nam się nie śniło. Bardzo się cieszę, że swój udział mają w tym także polscy naukowcy. O wynikach ich pracy na pewno opowiemy jeszcze w Astronarium. A na dziś to wszystko. Jak zwykle dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia.